Dzień dobry moi drodzy, witam was dzisiaj w grze Turtle Riders. Jest to gra, która wyszła, jak się nie mylę, w marcu, ale jakoś nie było jeszcze okazji jej wam pokazać. I jest to gra, w której jeździmy na żółwiu i się bronimy przed no, potworami, nazwijmy to. Um, <laughs> no, Turtle Riders, no. Co chcecie, prawda? Upgrade, co tu można... A, bo tu są upgrade'y za punkciki chyba, to ja jeszcze nie mam takich rzeczy. Teraz wam pokażę co i jak. New Game, Normal, Endless, Endlessa nie wezmę, to musi być normal. A i tu można sobie wybrać, rozumiem, broń startową. A mogę być na jakim, o jakim, a tutaj, na jakim innym żółwiu mogę być. A mogę być zwykłym żółwiem, a to jest mój zwykły czopek, roztropek, a nie, bo chodzi o to, że mu broń wymieniamy, no. E, więc ten pan wchodzi tu i strzela. Plot twist, plot twist, plot twist, dobra, jedziemy. Więc no to jest taka troszkę gra, taki troszkę może kliker, bo ja albo mogę mierzyć, on sam teraz strzela. Ja mogę mierzyć i teraz ja strzelam, prawda? Beznadziejnie, ale strzelam. Pu, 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 pu. Pu, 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 pu. Tu coś biegnie w ogóle. Umarło. I teraz prawym zmieniam sobie na to, że mogę klikać. Tu się coś dzieje ciągle, jak coś się świeci, to można kliknąć. A i tu trzeba rozwalać, bo czasami się pojawiają przeszkody. Ja będę zasłaniał tę stronę, chyba lepiej niż tam, gdzie przeciwnicy biegną. Mogę wymienić, teraz sobie postrzelamy. Tutaj w baty. Dobra, e, sami. Uważaj, kolego! Dostał, a ja dostałem poziom akurat. Lululu. E, większe strzały, większe obrażenia. No niech będzie. Jakiś taki samobójca wleciał, tu też takie wybuchacze. A tu mogę rozwalać, bo my surowce zbieramy. To muszę kliknąć jeszcze, jak to rozwalę. Więc kurczę, no nie, musiałbym się jeszcze zmniejszyć, żeby nie zasłaniać w ogóle nic. Ale my tu zbieramy surowce, nie? Też tutaj też trzeba rozwalać. Ej, bo to powinno spaść na, na tego chłopka roztropka, tak na dobrą sprawę. Tutaj kopiemy. Mm. A, więcej strzał. No dobra, spróbujmy, czy jest szansa na więcej strzał. Tu jakieś dziwne rzeczy. Jakieś bestie, nie bestie. A tam można w ptaszki też strzelać. Ej, bo rzucają w nas. Świnie, dobra. Ja przejmuję stery. To czemu te dodatkowe strzały tak beznadziejnie lecą? Uch, starałem się trafić, ale nie wyszło. Przydałby się większy zasięg tych strzał, bo na razie to tak... Ciup, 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 ciup. Dobra. Kolejny poziom. Hmm. Szansa na krytyka może. Dobra.
Dawać, dawać. Dobra, ja wymieniam. I teraz tu sobie pokamieniujemy, bo te kamienie to przynajmniej widzicie. To jest przeszkoda, nie? Nasz żółw się zatrzymuje i sobie je. I teraz dopiero mu to rozwalamy. Tutaj trzeba to w niego wrzucić. A na kółku myszy mogę przyspieszyć, a to jest jego staminka, nie? Bum, bum, bum. Może iść chyba wolniej nawet jeszcze. Eee... O, ogonem będziemy odrzucać przeciwników. Dobra, spróbujmy. I doszliśmy do końca chyba. Jak rozumiem, tak mi się wydaje, że to będzie koniec, bo przeszedłem samouczek i samouczek się kończył w momencie, jak do tego czegoś doszedłem. Czyli jak teraz będzie, to zobaczymy. O, mogę kliknąć w ptaszkę, trzeba w niego strzelać. Wróciliśmy do domu. Potwory uciekają. Rozumiem, że można się ulepszać. Albo coś w tym stylu. A mogę tu jeszcze kopać? Niby mogę. Dobra. A i jest wioseczka. Uuu. Chłop se wisi. Co to jest? A, tutaj mamy strzelać w balony. Dobra, start. Gdzie te balony? Halo, nie widzę balonów. Nie, a, a. O Boziu, o Boziu, o Boziu. O, jeszcze za to też dostaję poziomy? O, mogę przelatywać strzały. Jest szansa na to. Dobra, spróbujmy. Ciup, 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 ciup. Kurde! Kurde! <laughs> Co za beznadzieja. I to tyle? Zadowolony jesteś, kolego? Nie wiem, nie dowiemy się. Tu jeszcze. A. Musimy ulepszyć wieżę, żeby rekrutować kolejnych łuczników. Tutaj mamy... Uuu. Tutaj mamy... Uuu, tu jest tower. To ulepszę i będą dodatkowi łucznicy. Tak, two more rangers. Upgrade. Gimme more rangers. A, potrzebuję dwóch zielonych, a mam tylko jeden. No to trochę dupsko. A tu co? O nie. No dobra. Tam. Tam, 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 tam. Aha! A i jabłuszko wyleciało. A to tylko tyle, że on się uleczył. Hmm. Coś jeszcze tu jest? Tu już byłem. To ulepszyłem. A tu już nic nie mogłem zrobić, bo to dwa kryształki. Yy, to nie, to i tak nie ulepszę. Tu chyba nic nie ulepszę już, co? Wszystko raczej trzy dwa kosztuje. Tu dziesięć dwa. No to dupsko. Złote kilofy można mieć. No dobra. To chyba... Chyba idziemy dalej.
Czyli... No, przechodź... Aha, to jest mapa jeszcze, o kurde. No dobra. To jest jeden trzy, później dwa jeden. Rozumiem, końcówa gry i wygraliśmy, jesteśmy najlepsi. Mogę się wrócić? Chyba mogę się wrócić, co? A mogę pójść dalej? <laughs> Nie ma tak dobrze. Continue. Ja sobie na razie poklikam. Im szybciej, tym lepiej. Tam sobie klikam, klikam, wypadają rzeczy. Tu coś mamy. Co on tam strzela do przodu? A tam jakiś szczur stoi, akurat za moim ryjcem. Tu sobie rozumiem poradzimy. Tutaj jabłuszko, tam coś kliknę, tutaj ptaszek. To nie wiem, czy to nie jest przeszkoda. O, i z tego mogą wypaść te zielone. Ja, o, dużo. To lubię. Ej, ej, ej. Panie łucznik, pan se radzi, mam nadzieję. Dobra, tutaj mamy drzewo. Jakiś dziwak. Ej, co mnie uderzyło? Nie patrzyłem. Jakiś dziwak! Jakiś dziwak! Dobra, dostał. Mm. Szybciej będziemy strzelać? Dobra, dawaj. To się przyda, bo tu się robi dziwacznie, dziwacznie straszno. Ej, gdzie to biegnie? Panie, ogonem miałeś pan bić. Pup, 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 pup. Uznajmy, że tak będzie. To wybucha? O nie, on tu leci. Dobra. Dobra. Morduj! Dobra. Nie! Rzucają! O nie, jakaś bestia! Szybko, muszę to rozwalać. Dobra. Klik, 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 klik. E! E, bo się będę leczył. Szybciej, panie. Dobra, tutaj wędkujemy. Uuu. O, leczymy się. Dobra, weźmy leczenie może. Tu se wędkuję. Rybka. Co to nie? To nie była rybka, to była skarpetka. Po co mi skarpetka? A, tutaj chyba mamy staminkę. Tu już było klikane. Ty, jabłko weź zjedz. Dobra. Radzi sobie łucznik. Albo my jakby weźmiemy trzy rzeczy, to wtedy coś się stanie. No dobra, musimy mieć po trzy tego wszystkiego samego, o ile się da. No raczej się da. To już mamy, więc to będzie druga. Tak, bo się podświetla. A to też już mamy.
No, weźmy to. Ciu, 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 ciu. Cholerka, same problemy widzę się robią. No, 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 no. Halo, bo już wracamy. Uciekać, dobra, zwiększaj tempo, biegnij. Biegnij! Biegnij! Ale biegł i się zmęczył. Już nie pobiegnie. Uciekać, frajerzy! Jeszcze można pozbierać. Szybko. Może tu jeszcze zdążę, a tu jeszcze. Poczekaj, panie żółwiu, bo tu zbieram. No mogę go spowolnić w sumie. O, tutaj wędkarz. Mamy łowić ryby. Przepraszam, jak to działa? Co robię? Nie wiem, co robię. Yy, aha, ja mam klikać. O mój... Aha! Dobra, dobra, dobra. Yy... O Jezus Maria. To nie są proste rzeczy. sześć na dziesięć. No to beznadzieja. Ile mi zajęło zro... On jeszcze mi tu rzuca? <laughs> Przepraszam, co się stało. A, tu nic nie mogę. Ej, nic nie mogę? Czemu? Popsułem? Czy przez to, że kliknąłem tę rybę, co tu leciała? Czemu nie mogę nic więcej? Ostatnio mogłem różne brać, a tu nie mogę. Przykro mi. No dobra, idziemy dalej. Biegnij. No nic się nie da. Kontynuuję. No to trochę trzy na dziesięć sytuacja. Ciup, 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 ciup. Ścinamy, ścinamy. Zbieramy. Strzelamy. Piup, piup, piup. Nie, kolega sobie lepiej radzi niż ja bym powiedział. Dostał w pysk. Tam jeden z drugim. Dobrze, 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 dobrze. Większe obrażenia. A nie, patrzcie, to dolicza się do tego, bo to chodzi po prostu o łuk, tak? No i co się stanie, że to będzie maksymalne? Collect free power talents to include... E, przepraszam, bo trzeba strzelać. Piup, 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 piup. O, widzicie, udało się. Będę majtał. Widzę te maluchy biegnące. Ty, widzę tego dziwaka tam. Ale na razie muszę się tych tu pozbyć. Dobra, może ty se poradzisz z tym. Ty to zjadasz? Dobra, uciekamy. Staminka. Przyspiesz, przyspiesz. Odrzucają przeciwników. Trucizna. No to to chyba. Zwiększamy obrażenia i krytyki. Ziups, ziups, łapaj to coś.
Ziups. Zabiliśmy to coś, co było takie dziwne? To się chyba było jeszcze, czy mi się wydaje. Co to za dźwięki? To jakiś bosior w końcu wyjdzie, jak rozumiem. Zbieram, zbieram. Pu, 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 pu. Pu, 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 pu. Dobra, zaciupane. Ja mam super cela. Eee, zwiększmy regenerację zdrowia. No teraz jakoś idzie ta regeneracja, bym powiedział. Wykrzyknik. Czemu wykrzyknik się u kolegi pojawił? A tam, bo to takie cusie tam strzelają we mnie. Spadać na drzewo. Jakieś maluchy. Co to kurczę jest? Dobra. Maluchy. Yy, dobra, ja pomagam. Gościu, strzelaj. Uciekaj. Uciekaj, turtlu mały. Um, mm. Spróbujmy jakąś pułapkę. Tam musimy trafić, ale nie, przecież ja nie dolecę tam. Aha, mam tak to zrobić, tam, że... Dobra, rozumiem. <laughs> Nie przydała się. Ale jest. Dobra, raczej jeszcze to przetrwamy. Tego tu zaciupajmy. Dobra. Malucha zaciupajmy. No gdzie te maluchy? Troszkę dostaję po pupie mocno. Uciekają? O nie, spider... O, idź, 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 idź. Idź, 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 idź. Idź, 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 idź. Yy, to potrzebuję. Yy, leczonko. Pu, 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 cholerka. Gdzie to uciekło? Ej, to się teleportuje. Jeszcze przyzywa małe stwory. Jakie chamstwo. No zaraz na siebie użyję tej pułapki. Eee... Dobrze, tutaj będziemy odrzucać przeciwników. Spadaj! Spadaj! Yy, to chcę kliknąć. To stamina. Yy, to jest leczenie. Zniknął. No przyjdziesz? <laughs> Gdzie ten boss? Oszukany zostałem. Walimy, walimy, walimy. Ile tych małych tu jest? Tam chcę. Tu chcę staminkę. Dobra, uciekamy. A, daleko to ja nie ucieknę, widzę. Zabić te maluchy. Spadaj. Dobra. O, bo jest problem. Dobra, mamy tę tarczę dziwną.
Dobra, zaciupane. Nie wiem, co mi to daje, ale se kliknę. Eee... Teraz. Dobrze. Dostało, umarło. O. Hmm. O, jest special talent za to. A, tak to działa. Mogę przelatywać przez wszystkich wrogów nasze strzały. pięć procent szans. Dobra. Czyli biom, rozumiem, że trzeci poziom każdego biomu ma bossa. Akceptuję to. Akceptuję. A w sumie może coś tu jest do pozbierania. Leczenie. No i teraz mogę tu klikać. Pu, pu, pu. Nie, to tu mogę więcej tych panów kupić. Upgrade. Upgrade. A tutaj koło fortuny. O kurde. Śpin. Mogę umrzeć? Może być koniec gry? A nie, że nic chyba. O. A mogę być... O, kotek. A tutaj za dwadzieścia pięć... Nie wiem, co to jest, to białe, bo ja na samym końcu mam pięćdziesiąt trzy białych kulek. Nie wiem, co one dają. No teraz je straciłem i... No waluta, rozumiem, trochę się podleczyłem. To mogę dwa razy się podleczyć. Tu, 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 tu. Aha, czyli za szczury i ptaszki latające dostaję expa, jak kliknę. Okej. O, będzie automatycznie podnosić surowce. Taki hak. To sobie ulepszmy. Mhm. More sticks. Dobra, more sticksów chcę. Szansa na, większa szansa na znalezienie skrzyni, jak się kopie. Poproszę, bo nie widzieliśmy takich dobroci. Bo już nic więcej nie zrobimy mądrego. No to idziemy. Bo tu nic się nie zrobi, bo to te niebieskie są potrzebne. Dobra, ciśniemy. Tu, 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 tu. Haha, jaka banda słodka. Pokażcie, jak strzelacie. O kurde, no nieźle. Halo, wy strzelacie? No. Jabłuszko potrzebne, podleczymy się. Coś tam starają się robić, panowie. Ja już ścinam drzewo, które wam zasłaniam chamsko, ale musicie mi wierzyć, że ono tam jest. Kolegę se kliknąłem.
Oni chcieli to zaatakować, nie? O, jakieś dziwaki. Troszkę jak te z tego Woolwortha. Nie wiem, czy wiecie, ale w tym roku ma wyjść Woolworth dwa. Dobra, weźmy to. Weźmy... Kliknij no. Dobra, nie najgorzej. Sztaminkę, dobra, biegniemy troszkę, pouciekamy. Mogę strzały podnosić? Nie. Tutaj duży kamulec. Ej! Czemu to tu jest? Co to robi? To to tak sobie przejeżdża, zadaje obrażenie, ucieka? O, co to za... Co to za grzybolce słodziutkie? A, to wraca. Jakie słodziutkie grzybolce? Grzybolce pupolce. Spadać stąd. No ja muszę tutaj niestety, widzę, popilnować, bo się robi nieciekawie. Ej, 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 no. Dobra. Teraz już sobie poradzicie, tam szybko spuszczę, czy to jabłuszko? E, to już jabłuszko raczej za nami. Tu rozwalamy. Aha, ja mam podnoszenie w sumie, nie? Ja nic nie muszę robić. A tego... O, podniosło. Hmm. Idziemy robić kupę. Dawaj, ja lubię robić kupę. W sensie, że w grze, którą gram po raz pierwszy. Tak, tak. Wspaniałe, innowacyjne... O nie. Innowacyjne sposoby na walkę. Robisz kupę i przeciwnik umiera. Um, może to był zły pomysł. Cholerka, dobra. Pomóż, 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 pomóż. Uciekamy. No nie możesz. A to już jest końcowa, dobra. Spadaj stąd. Grzyby mnie gonią. Co to za grzybolce? Dobra. Ziups. Bubu, uciekać, ale y, to bym zjadł. Dziękuję. <laughs> Jest kubka. Okej. Czy to mi zadaje obrażenia? Trzeba to w końcu sprawdzić. Chyba nie. Przynajmniej nie w tym momencie. A tutaj jeszcze do podniesienia coś, coś do kliknięcia, to do kliknięcia, to do kliknięcia. O nie, no dobra. Pewnie coraz trudniej będzie, co? Tutaj. Tutaj. Tutaj, tutaj, tutaj. Chyba tutaj. A, a. Proszę. Kubka. Także tego. O. High Granda będę miał. Upgrade. Szybciej ścinamy drzewa, poproszę.
Fajna muzyczka. Baloniarz? No dobra, dawaj. Ej, no strzelamy. Oszukali mnie. <laughs> No tak nie mogę jednak. Ja to bym wziął. Więcej strzał. Już tutaj nic. Aj, jak tam przeleciało. Zadowolony jesteś, kolego? Czy mogę? Jeszcze jednego mogę, bo tu niebieskie, a to mogę. Dobra, to mamy więcej. Nie wiem, czy to ma wielkie, wielkie znaczenie, jak oni tam są ułożeni. Zasuwamy, byku. Tu, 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 tu. Czyli to był boss pająk, tu co będzie boss? Zaraz się dowiemy. No chcę w to strzelać. O kurde, ile tego biegnie. Bo ja nic nie robię, oni sobie poradzą. Tylu ich jest, że, że w nich wierzę. Szczególnie, że teraz będzie kupa. Ups. Tu szczur. Tu ucieka. Tu kilofujemy. Uuu, jakieś dziwne coś. E, kto we mnie strzela? To on? Ten dziwny... <laughs> Kurde. <laughs> Wspania wspaniały to był... Wspaniały to był rzut tego. Tutaj łowimy rybki. Tu coś małego bie biegło. Biegło. Leciało bardziej niż biegło. Będzie kupa. Jak zwykle nic ciekawego nie zrobiłem. No to G G, G G, G G, G G, G G, G G, jak się tutaj nagle zrespiło wszystkiego. Umarł nam niespodziewanie żółwiarz. Przykra muzyczka. Ale jak? No i co tu się robi w upgrade'ach? A, trzysta takich białych. A ja mam sto czterdzieści dziewięć, dobra, kumam. To po to one głównie są. O, tutaj większe obrażenia z łuku. Większe szanse, że się uniknie ataku.
O, a ja nie muszę tak lecieć, mogę co innego wziąć. Większa strzała będzie, no to dawaj większą strzałę. No dobra, więc tak się prezentuje ta gra. Jakbyście chcieli więcej, to dajcie znać koniecznie w komentarzu. Jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie ocenić oraz skomentować tego filmu. Ta gra jest tania ogólnie, chyba dwadzieścia złotych kosztuje, więc jak się wam podoba, no to myślę, że dwadzieścia złotych dacie radę wydać na tę grę. Wierzę w was. <laughs> Cóż, trzymajcie się.